Witam, tu Lorefan i zacznijmy ostatni odcinek z tego cyklu Broken Realms Teclis. Ostateczne starcie dwóch bogów, ale póki co zaczynamy w Hysh. W Hysh, w którym wciąż trwa inwazja dość dużej armii Osirach Bone Reapersów, na tyle dużej, że siły zgromadzone wokół góry Evenlor nie są w stanie jej odeprzeć. Mimo oczywiście wysłania próśb o pomoc i tak dalej, no to te luminety, które są tam na miejscu, nie są w stanie zniszczyć tej armii, w wyniku czego prowadzona jest taka wojna podjazdowa. Aż do czasu, gdy te luminety, które wróciły z tej kampanii w Shyish, nagle czują potworny ból, jakby coś się zbliżało. I rzeczywiście przez tą Realm Gate przechodzi sam Nagash. Te zabezpieczenia luminetów po prostu się palą. To jest bardzo epicko opisane wejście właśnie samego boga Nagasha do Hysh. I ten Nagash zmierza właśnie w kierunku góry Evenlor i towarzyszy mu cała armia Osirach Bone Reapersów. Co ważne, u Luminetów nie ma ani Tyriona, ani Teclisa. Teclis jest najprawdopodobniej u Slaanesha, czyli pilnuje tego boga chaosu. Czy jest to związane, bo to są podejrzenia, że te wydarzenia się dzieją w identycznym czasie jak w Wrath of the Everchosen, czyli że jest to ta wojna o łańcuch, podczas której Archaon tam wkroczył i chciał uwolnić Slaanesha. Czy też po prostu może się Teclis pojawił u Slaanesha ze względu na to, co robi Morathi. Nie wiadomo, no w każdym razie jest tylko taki fragment, że Teclisa po prostu nie ma na miejscu. Tymczasem Tyrion wykonuje jakiś bardzo ważny quest. No i też go nie ma na miejscu. Dlatego Lumineci nie mają właściwie sposobu, jak pokonać tego Nagasha. Tutaj mamy dużo różnych sposobów, w których Lumineci chcą odeprzeć atak Nagasha, atak tych Osirach Bone Reapersów, no ale nie pozostaje nic innego, jak to prowadzi taką wojnę podjazdową. Tutaj też mamy tych bohaterów, Elanie i Elatora, którzy byli w tym Chamonie. Przynajmniej z tego opisu wydawało mi się, że oni tam polegli w tej górze, ale oni tutaj w tym akcie wracają, więc jednak udało im się przeżyć. No i mają przede wszystkim palą bez przerwy zwłoki tych poległych luminetów, nie dając napędzać się na nowo armii Osirach, co później w rezultacie będzie miało dość katastrofalne skutki dla armii Osirachów, ale o tym powiemy za chwilę.
Pomysłem Luminetów na to, żeby pokonać Nagasza, bo wiedzieli, że zbliżenie się do niego, no to jest po prostu podpisanie na siebie wyroku. Każda żywa istota zbliżająca się wtedy do Nagasza po prostu umierała. Postanowili zaatakować go różnymi balistami, różnymi potężnymi kuszami. W ten sposób z daleka zaatakować Nagasza. Jednak okazało się, że Nagash zrobił sobie taką tarczę z dusz poległych luminetów właśnie w tym Shyish. On wziął te dusze i zbudował z nich taką swoją tarczę, w wyniku czego lumineci, podchodzący bardzo z szacunkiem do duszy, wiedzący, ile ta dusza elfów kosztowała wyrwanie jej od Slaanesha, przekształcenie właśnie w duszę luminetów, no to uważały, że to będzie świętokradztwo, takie strzelanie do Nagasza w momencie, gdy te wszystkie pociski najpierw będą musiały zniszczyć te dusze tych elfów, w związku z czym po prostu oni się wycofywali. A celem Nagasza właśnie była ta góra Evenelor, czyli ten taki symbol jednych z tych Luminet Realm Lordsów. I on jak się zbliżył do tej góry, wokół tej góry Osirachowie wybudowali swoją twierdzę, on zaczął czerpać energię życiową z tej góry. Ta góra zaczęła się po prostu starzeć, powoli zaczęła się zmieniać, rozpadać w taką substancję. No i groziło to tym, że całkowicie zostanie zniszczona. Tutaj zróbmy pauzę i właśnie przenieśmy się do Osirachów, czyli do tej armii, która tam buduje twierdzę, która bez przerwy prowadzi te walki z Luminetami. Ich dowódca Licz Xaramos zrobił przed wejściem właśnie tutaj do Hysh, miał sojusz z Flesh Eater Courts, z Kingiem Varshronem. I ten król Varshron współpracował właśnie z Osirach Bonereapersami. On w swojej łudzie widział ich jako takich poczciwych wojowników, którzy proszą o pomoc w tej właśnie kampanii. A oczywiście Xaramas to zawsze wykorzystywał, ten król Varshron nawet zapraszał go na różne uczty i tak dalej. W swoich zwidach widział go jako takiego poczciwego generała, który prowadzi kampanię wojenną. I Xaramas to wykorzystywał. Najpierw prosił, w związku z tym, że nie mieli tych kości od luminetów, które, ponieważ lumineci dbali o to, żeby wszystkich poległych palić, żeby nie zostawiać tych kości, on najpierw prosił te Flesh Eater Courts o to, żeby oddali część tych swoich niepotrzebnych kości, to co było nagromadzone właśnie w tym królestwie tych Flesh Eater Courts, oni to przekazali. W swojej wyobraźni to mieli jako, że przekazują to uzbrojenie, które zgromadzili i to, co im niepotrzebne, no a w rzeczywistości były te kości, które walały się po całym tym królestwie. Jednak dla Xaramosa było to ciągle za mało.
Ciągle za mało, aż w końcu postanowił powiedzieć królowi Varshronowi, że potrzebuje części jego wojsk nie tyle do walki, ale żeby ich przekształcić w Osirachów, którzy będą jeszcze bardziej potężni. Król na to się nie zgodził. W związku z czym Xaramos wysłał część swojej armii Osirach, żeby właśnie pozbawić życia króla Varshrona. W związku z czym wybuchło takie gwałtowne starcie pomiędzy tymi dwoma siłami, w wyniku czego Xaramos stracił życie. Xaramos stracił życie, a Osirachowie stracili swojego dowódcę, który bezpośrednio dowodził tą armią tam na miejscu pod tą górą. I to był bardzo ważny element, ponieważ no wciąż mamy tego Nagasza, który właśnie niszczy tą górę Evenor, ale ten czas, który Nagash potrzebował, właśnie się skończył, ponieważ Teclis w końcu pojawił się tuż przed Nagaszem. Jak taka włócznia spadł z niebios i zaatakował Nagasza. Mamy opis naprawdę epickiego pojedynku. Raz jeden wygrywa, raz drugi wygrywa. Nagash używa swoich sztuczek, używa tej swojej magicznej różdżki. Teclis korzysta ze swojej całej magii. Teleportują się raz w jedną, raz w drugą stronę. No i tutaj warte zaznaczenia jest to, że podstawą mocy Nagasza była ta moc życiowa tej góry, z którą on czerpał, no i ta twierdza Osirachów, która była tam wybudowana na miejscu. I Teclis nie mógł pokonać Nagasza do czasu, gdy właśnie ta twierdza Osirachów była tam na miejscu. To umożliwiało taki przepływ magiczny. No i Osirachowie świetnie się nabronili. Oczywiście jest cały opis tej bitwy, raz jedni przeważają, raz drudzy, jednak Osirachowie zawsze przeważali, zawsze udawało im się ten ataki luminetów zniszczyć. Ta magia śmierci tych luminetów właściwie momentalnie kompletnie niszczyła. Lumineci raz po raz powtarzali te ataki, widząc, że ich symbol, ta góra Evenlor, po prostu niszczeje. No i tylko i wyłącznie interwencja Celenora, czyli tego księżyca, który wcześniej jeszcze podczas walki tych bogów został schwytany w takie kościane ręce, ale w końcu uciekł i on, ten Celenor, sprowadził posiłki. Sprowadził te posiłki prosto z Setterskein, czyli z tego pierwszego miasta, które zostało zaatakowane na początku w ogóle tej książki, czyli tego miasta, które głównie są ludzie i inne rasy, a nie tylko lumineci. No i z tej Przeteleportował część tej armii. Tam się wytoczyły te przeróżne, te takie mechaniczne maszyny, które wykorzystują moc światła i one zaatakowały ten fort tych Osirachów, kompletnie go niszcząc. Umożliwiło to Teclisowi kontratak na Nagasza, no i w końcu pokonanie właśnie jego. W ten sposób to się zakończa. Teclis pokonuje Nagasza. Pokonanie Nagasza było jednocześnie związane z tym, że Teclis przełamał klątwę Necroquake. Czyli ta klątwa śmierci, która opadła na wszystkie Mortal Realmsy, została przez Teclisa złamana. Mamy na sam koniec rozmowę po raz kolejny z Teclisa z Alarielle. I tutaj mamy też parę bardzo ciekawych wątków. Po pierwsze, Alarielle cieszy się, że Teclisowi mimo wszystko udało się wygrać z Nagaszem, no bo pytanie oczywiście, co by było, gdyby to Nagash wygrał. Rzeczywiście wtedy śmierć mogłaby zapanować nad wszystkimi Mortal Realmsami, zwłaszcza że Nagash by zyskał olbrzymią wtedy moc. Okazuje się, że Alarielle pomagała w pewien sposób Teclisowi do samego końca. Teclis mówi, że dusza Nagasza wróciła do Shyish i że przez dłuższy czas Nagash będzie dochodził do siebie. Jednocześnie zaznacza, że oplótł Nagasza siecią pajęczą i dał swojego strażnika w postaci jakiegoś pająka, który ma pilnować właśnie Nagasza. I że przez pewien czas Nagash będzie wyłączony z tych działań. Alarielle mówi, że dla Nagasza czas nie ma znaczenia, że będzie planował zemstę i tak dalej, ale Teclis i tak uważa, że całkiem nieźle to wszystko wyszło. Oczywiście pytanie, jaka sieć? Kto jest tym pająkiem? To jest bardzo interesujące pytanie, kto pilnuje tego Nagasza i co na to wszystko na przykład taki Katakros. To jest jeden wątek. Drugi wątek to Alarielle mówiąca, że poprzez pokonanie Nagasza we wszystkich Mortal Realmsach teraz obudzi się życie. Że to spowoduje właśnie to odwrócenie się ról. Była śmierć, teraz będzie życie. I tak jak mówi, że wszystkie Mortal Realmsy powinny podziękować Teclisowi, tak mieszkańcy tych Mortal Realmsów będą go przeklinać. Najprawdopodobniej chodzi o to, że teraz, przynajmniej tak ja myślę, że będzie jakaś inwazja oruków, sił destrukcji, czyli tych wszystkich sił, które mogły być w jakiś sposób hamowane przez śmierć. Aczkolwiek oczywiście są to tylko moje podejrzenia.
No i podczas tej rozmowy, zresztą jeszcze podczas bitwy pomiędzy Nagaszem i Teclisem, wciąż wraca wątek tego, że Tyrion walczy z jakimś potężniejszym wrogiem, większym zagrożeniem niż jest Nagash. No i wciąż właśnie pytanie, kto nim jest, kto jest takim większym zagrożeniem, czy to ten Be'lakor, który będzie bohaterem następnych Broken Realmsów, czy też kto inny. W każdym razie to wszystko w tym jubileuszowym 50. filmiku. Mam nadzieję, że do usłyszenia już wkrótce. Zobaczymy, czy pójdziemy w stronę opisywania tym razem Skavenów, czy też opiszę sobie to, co jest zawarte w części lorowej Cursed City, czy też może już uda mi się dostać następne Broken Realms, właśnie Be'lakor, i opowiemy sobie o tych wydarzeniach. Póki co to wszystko. Dziękuję i do usłyszenia.